Choroba demencyjna, można powiedzieć, ma trzy etapy. Na wczesnym etapie nie podpowiadamy. Próbujemy poczekać, aż sama osoba e, przypomni sobie ten wyraz e, i e, czy przypomni sobie nazwę danego e, e, naczynia, danej rzeczy. Dajemy jej więcej czasu, ale czekamy, aż ona sama to zrobi. Na kolejnych etapach, gdzie nasza pamięć, gdzie zubożeje znacznie słownictwo, czyli te nasze wyrazy, które kiedyś się nauczyliśmy, niestety jest, ich jakby nie ma w naszej głowie, wtedy zaczynamy podpowiadać. Możemy zacząć od pierwszej sylaby, na przykład Q, i dana osoba za naszą sugestią, że tak powiem, yy, będzie wiedziała i będzie jej łatwiej wypowiedzieć dany wyraz. Jeżeli nawet mamy klocek i nazwiemy pierwszą sylabę klo i pokażemy ten klocek, osoba, która jest, z nami, jest przed nami, bardzo szybko albo troszkę wolniej, zależy jak y, proces myślowy przebiega u niej, pod, będzie potrafiła nazwać albo dokończyć dany wyraz. To jest bardzo dużo, bo to jest dla niej sukces, nazwanie zwykłego klocka czy e, kubka. Warto też w pewnym momencie e, pokazywać e, konkrety, czyli jeżeli mamy kubek, pokazujemy kubek. Możemy również podpisywać nasze codzienne przedmioty, takie jak łyżka, widelec, szafka, lodówka, ponieważ wzrokowo dana osoba będzie widziała nazwę przedmiotu i będzie jej łatwiej ją odczytać czy wypowiedzieć dany wyraz.